Witam Was, akwaryści. Dzisiaj Wam pokażę moje nowo zakupione dwieście czterdzieści. Chcę Wam pokazać, jak dalej nas oszukują i znowu jak zwykle można trafić na, no na bubel i tyle. Pokażę Wam wykonanie akwarium. Akwarium nie było najtańsze, były tańsze, ale sobie myślę, skoro firma jest od dziesięciu lat na rynku, to mimo że jest dobra. Ale chcę Wam pokazać, może to będzie widać. O, widać, jak jest powietrze w rogach między silikonem a, a szybą. Takiego czegoś nie powinno mieć miejsca. To i tak tutaj jest najmniej. Najwięcej jest właśnie na tych rogach. Tu dołem można powiedzieć, że jest ok. Choć ta linia tak naprawdę ona nie jest prosta. To jest tak pofałdowane troszkę. Co też już daje wiele do życzenia. Że jest zrobione tak, żeby tylko było. Ten róg jest zdecydowanie gorszy. Spróbuję przyświecić. O, widać. Tak ładnie widać powietrze. Tu w miarę już, już ok. Najgorsze właśnie te dolne rogi. Najgorszy jest tamten róg. Wam nie pokażę, bo tam jest już ściana. Wam nie pokażę, ale jest najgorszy tamten róg. Ten jest, co pierwszy pokazywałem, jest najlepszy. Jest tylko jeden bąbel. No i pokażę wam jeszcze tą stronę. Też tu szału nie ma. Staram się to jakoś wam pokazać. Ciasno tu, bo akwarium jest. O, widzicie. O, takie bąble. Tego czegoś nie powinno być, a jest. Także no, akwarium przyszło, to się ucieszyłem, ale po rozpakowaniu i wyczyszczeniu, no to nerw taki, że no masakra, nie? Jest kawał szkła, a jest po prostu no źle sklejone, fatalnie sklejone. Następne wady wam pokażę. Zobaczcie tutaj, jak się łączysz jedna ściana z drugą, powinno być równiusieńko. O, tak może. Nie było ciemno już jest i sorry, ale chcę wam pokazać, bo nie mam kiedy. Kurwa, nie widać.
W każdym bądź razie szyba do szyby nie, nie jest równa, nie? Wiecie, o co chodzi. O, zobaczcie, jak tu odstaje. Tu jest dobry. Bez tego światła to było lepiej widać. Zobaczcie, tu jest dobry milimetr różnicy między tą ścianą a tą. Zobaczcie, no porażka, nie? Porażka. Co do pokrywy. Jeszcze tak złej jakości pokrywy to nie mają. Zobaczcie, jak ona jest krzywo cięta. Widać? No, tragedia. Następna porażka. Miało być dwie, dwa razy L E D, jest jedna L E D. I to wam powiem, to jest jej jeden taki, wiecie, metr y, tych pasków LEDowych, co koszt chyba, nie wiem, pięć złotych, więc, więc spoko, nie? Miał być dwa razy L E D, jest jeden L E D. Pisałem, ale ni, ni, nic jeszcze nie, nie odpisał, nie? Spróbuję wam jeszcze jeden bubel pokazać. Sorry, że tak częściej, ale chcę pokazać, jak w głowie nie mieści, jak dalej można takie dziadostwo robić, nie? Tutaj jest to wzmocnienie poprzeczne po całości. No i zaś, wiecie, tu jest czarnym silikonem. Ja chciałem czarny silikon, to jest, to jest spoko. Ja po prostu lubię, jak jest czarna taka rama. A tutaj ten wspornik już jest bezbarwny, nie? Co też mnie troszkę irytuje. Ale to jest najmniejszy problem. Pokażę, spróbuję wam pokazać. Kurwa, tu szyba jest, to tak nie widać. Kurde. O, tu widać ładnie. Zobaczcie, tutaj jest z trzy milimetry luzu, a tutaj nie ma nic, nie? Gdzieś od, gdzieś dokładnie, dokładnie odtąd jest, po prostu szyba jest krzywo ucięta, jest ucięta tak jakby na wskos. Jest taki odpad tej szyby. No tu zamiast ją wyrzucić, to tu, to dodali więcej silikonu i zrobili poprzeczkę, nie? Tu od, od tego momentu jest jakby tak jest. Tu jest trzy milimetry różnica, albo cztery nawet. Nawet mało silikonu się tu rusza wszystko. Jest tragedia, nie? No nie wiem, tam też widzę. Wystaje jakiś...
Zostawiam brak silikonu tam, nie wiem. Powiem, że fatalnie akwarium wykonane. To jest ciemno i strasznie źle tu nagrywa. A w dzień nie mam kiedy. Fatalnie jest wykonane, chyba. Chyba będę musiał kupić silikon i tu po prostu przele-, przelecieć po warstwie wszędzie. Zrobić taką warstwę i żeby to było, no bo szczerze to boję się tego zalać, nie? Wiecie, nowe akwarium i, i tak do dupy zrobione, nie? Miało być dwa, dwa razy L E D, jest jeden L E D. Aż. To wiecie, to taka, taki L E D to jest, bierze jakoś pięć watów chyba prądu pobieram, to pięć watów na dwieście czterdzieści litrów. To wiecie, to jest trochę śmiech na sali, nie? Hmm. Jakbym wiedział, to bym to sobie osobno kupował i tak naprawdę wyszłoby taniej niż, niż to, co zapłaciłem za to, nie? No i tak fatalnie wykonane, nie? Akwarium. Fatalnie. Do szlifów się nie mogę przyczepić, tu jest ok, nie? Tu jest fajny taki szlif, to jest spoko. No ale to klejenie, że tu między jedną a drugą ścianą nie jest równiusieńko i no odstaje, no to sorry, ja, ja, ja bym to zrobił lepiej chyba. Tu tak widać ścianę, bo to nie ma jeszcze tła. Tam jest tapeta. Tu, tutaj, tutaj troszkę lepiej, ale, ale też nie jest równiusieńko. Ściana, no, no, no tragedia, nie? Tragedia. Tu na, na poprzeczce też bąble, jak nie wiem co. O. Sorry, że tak częściej, ale wiecie, nie mam, nie mam jak wam tego pokazać, jak jest do kitu zrobione akwarium, nie? Nowe. No i tak to jest właśnie. Tak to właśnie jest z tymi firmami. Dobra, to tyle. Pozdrawiam was, akwaryści. Trzymajcie się, cześć.